Cześć, chciałbym Wam pokazać Bezę w całej okazałości. Ci, którzy byli na dniu otwartym, już ją widzieli. Beza przyjechała do nas w sobotę rano, zaraz przed dniem otwartym. Dzięki Waszej pomocy tylko żyje, ta średnia klacz. No trochę się tutaj <laughs> ubrudziła już. Tak, także od, od razu z Bezą podziękujemy. Chodź tu, pokaż się. Tu, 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 tu. Chodź tu się wszystkim pokaż ładnie. Od razu z Bezą chcielibyśmy podziękować Wam za to, że ją uratowaliście. I tego źrebaczka, którego masz w brzuszku, tak? <laughs> Tak. Nie wiesz, co się dzieje, bo Ciebie prowadziłem na dwór, a przed chwilą wujek Bogdan dał jej jedzonko. Ale chciałem Wam ją pokazać tutaj, jaki ma brzuszek. Termin podobnież ma na kwiecień. Także jeszcze jest trochę czasu. Widać, że Beza stała w stajni, bo nie ma takiej zimowej sierści, także będzie musiała na pewno u nas przez jakiś czas stać też w stajni. Nie? Jest tutaj cieplej niż na dworzu, chyba że się skończy ta zima i zrobi się zaraz ciepło. Ale chyba się tak szybko nie skończy, bo coś widziałem prognozy pogody, że ma być teraz odwilż jakieś ze dwa dni, a później znowu mrozy. Także, także zobaczymy. Jak będzie ciepło, to będzie chodzić w pół zimy, wpuścimy ją gdzieś na padok. Jak będą takie duże mrozy, to będzie siedziała w stajni, dopóki takiego futerka grubszego nie dostanie. Beza to bardzo miła klacz. Te osoby, które ją już tutaj widziały na dniu otwartym, to się o tym przekonały. Tak? Chętnie podchodzisz do człowieka, nie boisz się. Marcheweczki też bardzo lubisz. O, jest coś. Tak? No. Co tam się patrzysz? Tam dużo jest koników, osiołków, a nawet jest taki... Tam są takie dwa białe się patrzą. O, Beza się patrzy w tamtą stronę. A tam jest księżniczka i biały. Takie podobne konie do niej. Też to podobnej wielkości w sumie. I też takie siwe. Znaczy nie wiem, czy to jest siwy kolor, bo ona ma takie brązowe centki. Jak to się nazywa? No, zobacz. Popatrz tutaj w ten telewizorek. Podziękuj wszystkim za to, że cię uratowali. Beza ma dwanaście lat. Była u niej pani doktor. Dzisiaj powiedziała, że wszystko jest ok. Także będziemy czekali, aż się urodzi ten źrebaczek na wiosnę. Sobie niucha, bo nie zna tego terenu. Pewnie by sobie chętnie pobiegała, bo jak przyjechała do nas w sobotę, to stała w stajni cały czas.
No zobaczymy, ta, ta odwilż teraz ma przyjść, jak się zrobicie, potem troszkę będziemy najwyżej puszczali i ją na noc chowali do, do, do stajni. Chodź, pokaż tu się wszystkim. Pokaż tu się wszystkim. Zobaczcie, jaką piękną klacz uratowaliście. Jeszcze z brzuszkiem takim dużym. Tak? Interesuje ją to wszystko, bo nie zna tego terenu. Ale nie jest jakoś tam widać, żeby była jakoś mocno wystraszona czy wypłoszona. A co tam jest pod tym śniegiem? Co tam jest pod tym śniegiem? O, śnieg liże, śmiesznie. Dobra, pokażę ją tutaj, zrobię z nią małe kółeczko, pokażę ją białemu i księżniczce, bo one też są takie białe. I ją schowam zaraz do stajni. O, i tam też stoi Domina. No. Zobacz, gdzie są koniki. No powąchaj te kupy. Czyje to kupy są? No. Czyje to są kupy? No. O, już idzie księżniczka. Zobacz, no. Też taka biała jak ty jest. I Domina. No. Wy się jeszcze nie znacie. Noskami się tak trykają. Na tym padoku Domina rządzi, więc ona, ona pierwsza podeszła. No. Fajnie tu jest. Są duże konie, takie jak ty, nie tylko małe kucyki i osiołki, jak w stajni. <laughs> Te odgłosy wyglądają trochę strasznie, ale to nic się nie dzieje, bo one po prostu tak między sobą hierarchię ustawiają. Takie pierwsze zapoznanie jest. No. No i co? Chciałabyś tutaj stanąć z nimi? Jeszcze nie dziś. O, tu są takie poidełka z wodą. Ty masz też u siebie poidło takie podgrzewane. No chodź, idziemy, chodź Beza, chodź. Bo tam są kuski, zobacz. Może ci tutaj damy, albo może damy ci taki ten duży parek, co tam stoi. Ten kucyk, chodź, no idziemy, chodź. Chodź, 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 no. <laughs> O, dziadzio tam dalej stoi jeszcze, no. Księżniczka i dziadzio. Widzisz? Są tam trzy duże konie. Ale Domina rządzi tutaj to Domina podchodzi pierwsza.
No i już po, po, już po mruczeniu. Chodź, idziemy. No, chodź do stajni. Chodź. Chodź, bo ja muszę dalej, mam robotę dzisiaj. Tu nas troszeczkę przysypało, ale jest super, taka zima. Tak jak teraz mogłoby być cały czas. Mm. Teraz to jest minus trzy stopnie. Lekki śnieżek pruszy. No bardzo przyjemnie jest, nie ma wiatru. Jak dla mnie to mogłoby być już co, chcesz do stajni, tak? Bo wujek Bogdan dał ci tam paszę specjalną taką z musli, żeby ten źrebaczek rósł dobrze. O, wyniuchałaś tam siano. No. Tak, bo tutaj w, w czasie dnia otwartego stał kucyk. Wszyscy go oglądali, głaskali, miał tu sianko położone. No dobra, chodź, idziemy do stajni, chodź. Chodź, tam też masz siano i masz tam też jedzonko. Także naprawdę, Beza jest bardzo miła, a żyje tylko dzięki wam. No. Chodź. Tu, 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 tu. Czekaj.